Forever, forever. I want to be forever young. Forever, forever.
I'm back, baby.
Cześć, witajcie, ja jestem Ptak, a to jest Duke Nukem Forever, czyli gra z 2011 roku stworzona przez Gearbox Software w szczątkach po 3D Realms. A dobra, jesteśmy już w menu głównym, jak widzicie jest po polsku, nie dlatego, że nie wiadomo w jakich przyczyn ta gra została jednak spolszczona, a to dlatego, że Iron Squad, czyli osoby, które no amatorsko, nie amatorsko, źle powiedziałem, za darmo, o w ten sposób, za darmo spolszczają gry, które są tego warte. Nie wiem, czy Duke jest do końca tego warty, ale jednak jest to tytuł wszechmar świetny. Wejdźmy do kampanii. Nowa kampania, tak, chciałbym od nowa kampanię, ble, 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 nie grałem przynajmniej. Bułka z masłem, piece with cake. Wow, the fuck, co ja powiedziałem?
<laughs> O jen. To tak, to jest mój angielski, tak jest. Co ja powiedziałem tak w ogóle? Tak w ogóle to nie jest bułka z masłem, tylko piece of cake, ale chyba nie do końca jak bułka z masłem, ale dobra. Let's rock. Będzie w pierdolu. <laughs> Come get some. No, tłumaczenie, powiem szczerze, że jest takie dosyć fajne, ale jednak akurat tych poziomów trudności powinni zostawić klasyczne. Duke żyje. Każda z broni ma swoje wady i zalety. Eksperymentuj. Duke może wycisnąć ponad 250 kg. Dzięki za info. Naciśnij spację. Yeah!
Those alien bastards are gonna pay for shooting up my ride.
<laughs>
This is taking forever. Time to stop pissing around and get this big guy back into action.
Wow, klasyk Duke'a. Ja nie mogę. Siknął sobie na początku gry, a co tam? Gdzie mamy iść? Lul. No dobra. Wtedy pamiętam, że Duke 3D był bardzo interaktywny. Poszukajmy czegoś. Może wodę wyłączmy, włączmy. O, fajnie, jak na ekraniku leje się. Switaśnie. Fajnie. Coś mi kolega mówił o gównie w tym. Ale nie, nie chcę sikać. O gównie w kiblu coś mi mówił, że jakaś jazda była z tym. O. A ja nie chcę tego wejść.
No, what am I doing?
<laughs> O lord. Weź to gówno.
A turd in the hand is worth two in the bush.
Ej. Jest gówno jeszcze? Gdzie jest? O, jest.
Now what? Shit finger painting?
Dobra, starczy. What the fuck w ogóle.
All right, step one, Alpha team straight up the middle. Blake, flank left. Phillips and I head around. That's step two. Step three is,
Prophet?
Right! You ready? 1, 2, break!
Break!
What do you think, Duke? Want to add something to the whiteboard? Hey, check out the red marker. It smells like cherries.
No. Kurde, jak ja wysoko rysuję.
Oh, man! Good plan, Duke.
Yeah. Dzięki.
Oh, man! That is... I mean, I don't understand any of it, but I bet if I did, that guy over there would still have his arm. And at least one of his balls.
<laughs> Lol, ta gra jest świetna, ja nie mogę. Ale podobno jest słaba ogólnie, ale świetna przez klimat, więc mi się to podoba.
Get ready!
Wow.
Holy shit! Look at the size of that motherfucker! What the hell do we do now?
Tak od razu, boss? Dobra. What the fuck? What the, what the, what the?
What are you gonna do? Save the world all by yourself?
Ej, hej, koleś, co zamierzasz? Chcesz sam uratować świat? Tak jest, dokładnie tak. Na pięchy go wezmę. Ała, ała, nie bić mnie. Suki, nie bić mnie. Ała, ała, ała. Masz broń? Nie mamy broni. Aaaa! Gdzie spieprzać? Uuu, spieprzam. Duke spieprza, w ogóle jakie to jest słabe. Duke nie spieprza, Duke wszystkich z rąk zabija.
That Devastator's all yours, Duke.
Devastator? Woohoo! Oh yeah, bitches. Come get some. Ho, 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 ho.
It's down to you and me, you one-eyed freak.
Uaaaa! O cholera, coś mi się chyba spieprzył fraps, bo jakoś dziwnie słyszę w słuchawkach wszystko. Czy to może gra się spieprzyła? O Jezu, nie wiem. Więc jak coś za jakość dźwięku was przepraszam, bo coś chyba że tylko mi w słuchawkach tak się spieprzyło. O, amunicja, fajnie. Dobra, ściszyłem ten cały dźwięk, żeby... Bo widziałem, że jakoś tak się bagowało. Teraz trochę lepiej, ale... Kurde, cały czas jakoś tak dziwnie to brzmi. Ała, trafił mnie. Wielkiego Duke'a trafiłeś. Porypało cię chyba. Ej, ty. Jesteś głupi, że mnie atakujesz. Dawać ammo.
O, ammo. Ale ty, co ty odpierdzielasz, dziadek, ty? Idź, spieprzaj. Da się zastrzelić samolot może? Wow. O. Chyba nie trafiłem, cholera. <laughs> O, jakie to jest przyjemne. Koleś obrywa jak nie wiem. O, ammo. Dawaj! Bitches! Słyszałoscy, słaby jesteś, facet, gin. O, pamiętam to z trailera chyba. O, lol. Spacja napierdzielać, spacja napierdzielać. A, dobra, dobra. Dawaj, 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 dawaj go jeszcze. To teraz będzie ten kopniak, nie? A, to będzie to chyba. Oho, to jest to. O!
It's good.
It's good. Wow, to było dobre.
Oh yeah, right there. Oh yeah.
That was fun. Was it good for you, baby? <laughs> What about the game, Duke?
Co to kurwa jest?
Was it any good? <laughs>
Yeah, but after 12 fucking years, it should be.
Well, anytime you want to play again, just let us know. <laughs> Look, Duke, they're playing our video. Your hair looked so good that day. I know, right? So did yours.
Tune in tonight at midnight to see my interview with the one, the only Duke Nukem. He'll talk about his new...
And there are still no reports of any activity from the alien ships. In his speech on Thursday, the president said he remains cautious but optimistic regarding the recent alien visitation. He urged all citizens to avoid taking any actions that may seem aggressive, such as discharging firearms or making lewd gestures in the vicinity of the ships.
Dobra.
On a related note, Kitty Flora's Flower Shop has filed the first
<laughs>
I don't know.
lawsuit related to the alien visitation.
It all still sounds pretty scary.
She intends to sue The aliens were properly disrupted.
I can see the ships from here. I wonder if it's the same aliens you had to fight 12 years ago.
Getty claims the greenhouse can no longer receive light due to the ship's emissions blocking out the sun.
<laughs> Of course they are, silly. Why do you think they came back?
I guess the alien ships are green energy friendly.
It's because Duke lives here, hello. But you'll protect everyone if the president is wrong about them, won't you, Duke? You sure haven't lost your touch. <laughs> Oh, Duke, be careful out there. We'll see you at the party after the show, Kay.
<laughs> What the fuck.
See you at the party.
Ach, ten epicki głos Duke'a. Ja nie mogę, to jest dopiero bas. Dobra. O, fajny pad. Co to pamiętam, że dało się kupić takiego pada Xboxowego. Znaczy to nie jest pad od PlayStation, to jest złe, to jest bardzo złe. O, co to jest? Pilot? Fajny pilot. Woda? Uuu. Uuu, what the fuck? Co on tu nie ma w domu? O, samolot leciał fajnie. Samolot, helikopter. O, posążek Duke'a, który był do edycji kolekcjonerskiej dawany. O. Podziwiaj.
Damn, I'm looking good.
Alo. Sikaj. Ale ego mi się powiększyło zajebiście. Dobra. <clears throat> Ale ja muszę grać sobie w bilard. Haha. Świetnie. <laughs> Wow. No dobra, to sobie odpisało ten domek. On był w kosmosie? Wrestling? Czy boks, czy coś? Rekiny? Statuetki? Kasa? Na Everestie był? What the fuck w ogóle? To jest jakaś teraz elita jest, a nie... Duke to już nie jest taki zwykły facet, który ratuje świat, to jest teraz kurde jakaś elita tego świata. What the fuck w ogóle.
Filmik? Dobra, oglądajcie. A nie, wczytywanie, no tak. Logika. Cholera, czas na mnie. Yeah. Ale fajny rozdział, jeha.